Witam. Dziś zrobimy sobie kolejny świetny przepis na zaprawy. Będą to ogórki w przyprawie gyros, będą to ogórki w plastrach. Do tego potrzebujemy takie większe troszeczkę ogórki, chociaż ja tutaj mam i też mniejsze. Po prostu na ogrodzie jeszcze nie mamy dużego wysypu ogórków, także preferowane są takie większe, aczkolwiek będziecie mieli mniejsze, też się nic nie stanie. Więc ja zapraszam na ten przepis, bo jest naprawdę bardzo dobry i zabieramy się do dzieła. A rzecz jest tak prosta, że nawet dziecko to ogarnie. Lecimy. Więc bierzemy szatkownicę lub jak kto nie ma, może to pociąć nożem, aczkolwiek taka szatkownica kosztuje faktycznie niedużo pieniędzy, a można sobie ją kupić i bardzo ułatwia życie. Szczególnie w tym okresie teraz, gdzie mamy dużo ogórków i innych rzeczy z ogrodu. No i szatkujemy ogórki, takie plastry. Ja wam zaraz pokażę. Plastry są tej grubości, to jest około hmm, pół centymetra, dobre pół centymetra. I tak wszystkie ogórki. Tak wyglądają poszatkowane ogórki. A tutaj zostały mi jakieś cienkie takie skrawki z górnych części, jak szatkowałem, więc to, to wyrzucam kurom. U mnie to się już nie przydaje. Nie chcę tego wrzucać do słoika, bo chcę, żeby to tak fajnie wyglądało. Więc zaraz pokażę, co dalej. Następna rzecz, jaką zrobię, to wezmę zwykłą sól kamienną niejodowaną, dwie łyżki i posypię na te ogórki moje piękne. Teraz wymieszam je. Większa miska byłaby lepsza, nie mam większej, to jest u mnie maks. One za chwilę, jak puszczą wodę, będą bardziej podatne do mieszania. No ale dobrze. Dobra, jest ok. To na razie odstawiam, przygotowuję sobie resztę warzyw w tej drugiej misce, w której miałem przed chwileczką ogórki. Więc znowu krajalnica. Teraz zostawiam sobie bardzo cienkie plasterki. Będę kroił marchewkę. I teraz idzie marchewka pod nóż. Zobaczcie, jak kroję. Kroję tak, żeby też powstawały takie fajne plasterki.
Ok, marchewka pokrojona, takie fajne plastry. Teraz zajmiemy się cebulą. Trochę grubsze teraz zrobimy znowuż, ale nie za grube. I tniemy cebulę. Cebula ogarnięta. Teraz czosnek na bardzo cieniutkie plasterki. Ok. Teraz do tych warzyw, ogólnie to bym musiał do ogórków dać, bo tam jest więcej wody, ale że mam małą miskę, to na razie do tych warzyw dodam dwie szklanki cukru, takie niepełne. Do tego dodam szklankę octu. Idealnie. Do tego pół szklanki oleju, u mnie olej rzepakowy. I całą, całe opakowanie przyprawy gyros, gyros, przepraszam. Ale kupcie sobie taką przyprawę, żeby wam smakowała i też żeby miała fajny skład. Ta, którą ja mam, to jest taka firma na P. Na pewno znacie tą firmę, nie będę jej specjalnie reklamował na kanale. Ona ma fajny skład i nie ma tam żadnych konserwantów chemicznych, więc ja ją polecam. Więc całe opakowanie dodaję. Biorę łyżkę i wszystko mieszam. Jak długo mieszam? Mieszam tak długo, aż nie będę czuł, że pod spodem gdzieś jest jeszcze cukier. Więc mieszamy tak długo, aż cukier nam się rozpuści. Ok, słyszę, że już jest ok, że cukier się rozpuścił. Teraz biorę ogórki i wszystko razem wlewam.
Po przelaniu wszystko mieszam rękoma oczywiście, jak najlepiej tak. Ogórki zrobiły się bardziej miękkie, podatne do mieszania, fajne, nawet ta mała miska już mi nie przeszkadza. Ok, ja to tak zostawiam, przykryję tylko ściereczką, żeby mi coś tam czasami nie wpadło. I ja to tak zostawiam na pięć sześć godzin. Później wam pokażę, co zrobimy dalej. Później będzie, to ja wam od razu powiem, będziemy nakładać do słoików, będziemy pasteryzować. Ja wam pokażę, jak długo i jak to ja robię. Więc do zobaczenia za jakiś czas. Więc moje ogórki już ładną chwilę stały sobie. Chciałbym wam pokazać, ile tu się nazbierało płynu. Zobaczcie. I o to właśnie nam chodzi. Teraz będę przekładał ogórki do słoików i mam mniejsze i większe słoiki. Zobaczymy, gdzie one lepiej będą pasowały. Może zaczniemy od tych większych. I tak po prostu ręką będziemy tutaj to wkładali. Trochę ogórków już mi zniknęło, bo muszę wam powiedzieć, one tak dobrze smakują, że będziecie je normalnie wyjadali z tej miski. Troszeczkę je sobie upcham. A zalewę rozlewamy do słoików. Do zalewy w żadnym wypadku nie dodajemy wody, nic takiego. Tak jak pokazałem w przepisie, tak jak przepis znajdziecie na końcu, tak to pięknie wszystko musi wam wyjść. A zobaczycie, że te ogórki po prostu wymiatają. To będzie hicior na waszym stole. Ok, ja je teraz szczelnie zakręcam.
Jeszcze można, o, przejechać. O tym zapomniałem i zapominam często po tej górnej krawędzi, bo to jest ta górna krawędź, to jest krawędź uszczelniająca. A w wieczku mamy tu taką gumkę i to dolega jedno do drugiego i dlatego właśnie dzieje się tak, że to jest tak mocno uszczelnione. Ok. Słoiki pasteryzujemy od dziesięciu do piętnastu minut, w zależności jakie są duże. U mnie te słoiki to są takie litrowe słoiki standardowe. U mnie to będzie jakieś dwanaście minut. Po dwunastu minutach wyciągam, obracam do góry dnem. Wody powinno być około trzech czwartych wysokości słoika. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w następnym przepisie.